Tak, wszyscy są.
No. Witam, witam Państwa serdecznie na konferencji pierwszej, już programowej. Najpierw chciałbym Państwu przedstawić, pokazać wszystkich kandydatów z miejsc 1 i 2 we wszystkich okręgach. Zaczniemy od powiatu. Okręg numer 1 w powiecie. Okręg numer 2. Okręg numer 3.
Kura.
Paweł Kura, tak słabo, cicho, ale to młody i tak chyba dzisiaj śniadanie jeszcze nie jadł. Numer okręgu czwarty, jedynka.
Bogdan Dudek.
Numer okręgu piąty, jedynka.
Władysław Siwak.
Jednocześnie kandydat na burmistrza miasta i gminy Ścinawa. I teraz zaczniemy od miasta. Okręg numer 1 w mieście jedynka.
Mariola Grabowska.
Dwójka, okręg.
Dariusz Jankowski.
Trójka.
Marcin Gałkowski.
Czwórka.
Elżbieta Morawska.
I teraz dwójka w okręgu numer 1 do powiatu.
Marta Grychel-Wielgus.
Okręg numer 2.
Monika Hasa-Mrożewicz.
Okręg numer 3.
Józef Sokołowski.
Okręg numer 4.
Marek Wittner.
Okręg numer 5.
Tomasz Mirt.
I tak oto, proszę Państwa, przedstawiliśmy wszystkich kandydatów na listach numery 1 i 2. I to jest miasto? Dwójka? O, przepraszam, dziękuję. Dziękuję. Miasto dwójka, okręg numer 1.
Dariusz Mazurewicz.
Numer 2.
Wiesław Pawłowski.
Numer 3.
Maria Jasiak.
Numer 4. Jest nieobecny, usprawiedliwiał się, jest to jedyna osoba obecna, która nie mogła się zwolnić z pracy, pan Jan Szachniewicz. Proszę Państwa, są to ci, którzy najprawdopodobniej będą radnymi i w powiecie, i w mieście. I oni razem ze mną uwolnią rynek i wszelkie rynki, które są przed nami i za chwilę o tym powiemy. Proszę, spróbujemy uwolnić nasz rynek, żeby dziennikarze i społeczeństwo miało do nas dostęp.
Jeden tu niech zostanie. Bardzo prosimy, można teraz mikrofony położyć. Szanowni Państwo, w swoim oświadczeniu podczas pierwszej konferencji prasowej zasygnalizowałem Państwu kilka tez kluczowych czynników sukcesu Lubina. Bo przecież Lubin po pierwsze potrzebuje płaszczyzny porozumienia, a więc prezydentury społecznej otwartości. Dzisiaj rozwinę tą tezę. Wiem, czego lubinianie oczekują od władz miasta. Przeprowadzane przez nas badania i konsultacje społeczne precyzyjnie określają rodzaj i wagę poszczególnych oczekiwań. Prezydent miasta musi otworzyć się na społeczeństwo. Dzisiejsze hasło prezentowane na plakatach „Uwolnić rynek, pozwólmy mu żyć” dotyczy przede wszystkim rynku pracy. Ale również lubinianie oczekują rozwiązania sprawy rynku jako historycznego centrum, racjonalnej polityki remontów dróg i budowy parkingów, inwestycji w rodzinę, miejsc w żłobkach i przedszkolach, nowoczesnych obiektów sportowo-rekreacyjnych, inwestycji w talenty sportowe, naukowe i kulturalne dla młodzieży, rozwoju edukacji, budowy ośrodków akademickich, stworzenia warunków do rozwoju przedsiębiorczości, szczególnej troski o seniorów, odbudowy kultury wyższej i masowej oraz stworzenia miejsc rozrywki, uporządkowania systemu komunikacyjnego, przemyślanej polityki bezpieczeństwa w mieście oraz rozwoju miasta z wykorzystaniem funduszy unijnych i dotacji rządowych. Aby realizować te marzenie Lubinian, marzenia o normalności, chcę zbudować w mieście, również z wpływem na powiat, płaszczyznę porozumienia dla dobra miasta. Prezydent, co będzie novum w Lubinie, powinien się kierować przede wszystkim społeczną otwartością.
W mieście należy zaplanować nie jedno centrum, ale przynajmniej trzy. A więc kompleks rekreacyjno-wypoczynkowy z halą sportową, centrum kulturalno-rozrywkowe, zapleczem handlowo-usługowym na obrzeżach Lubina, aby nie zakłócać spokoju w pobliżu osiedli mieszkaniowych. Jak i również historyczne centrum w obrębie murów obronnych należy oddać mieszkańcom Lubina, stworzyć tu miejsca spacerów, odpoczynku, spotkań, udostępnić lokalnym twórcom kultury. Ja do tego doprowadzę. Gwarantem tego niech będzie moja otwartość i życzliwość dla wszystkich ludzi i środowisk społecznych. Zawsze starałem się uczestniczyć w życiu miasta. Nigdy nie odmawiałem żadnym organizacjom pomocy i zwykłych spotkań w chwilach dla nich ważnych. Mimo parlamentarnych obowiązków znajduję czas dla mieszkańców, stowarzyszeń i innych środowisk. Z ludźmi należy rozmawiać. Z mieszkańcami miasta należy przebywać. Spotykać się na co dzień, nie tylko przed wyborami. Prezydent powinien być otwarty na ludzkie sprawy. Otwartość to pierwszy i niezbędny krok do porozumienia. Proszę Państwa, wszyscy, wszyscy jesteśmy potrzebni Lubinowi. To moje wystąpienie rozdamy Państwu. Bardzo proszę.